Bardzo polubiłem robienie krokietów trójkątnych z chleba tostowego, bo przyrządza się bardzo łatwo, a efekt smakowy jest naprawdę doskonały. Do przygotowania dania z tego przepisu potrzebny będzie chleb tostowy, jeden ziemniak, trochę białego sera oraz sporo zielonych dodatków typu pietruszka czy koperek. Jeśli ktoś ma pod ręką, to nie zaszkodzi kilka listków bazylii albo jakiegoś innego zioła. W tym filmiku jako nadzienie wykorzystam mieszankę białego sera i gotowanego ziemniaka. Samo nadzienie jest dosyć podobne do tego, które stosuje się w popularnych pierogach ruskich. Z tą różnicą, że nie dodaję smażonej cebuli, a zamiast niej daję pokrojoną zieleninę. Miałem też w zapasie kilka kostek mrożonego szpinaku, więc go rozmrożę i również użyję. Całą zieleninę dodaję do sera i dokładnie mieszam widelcem i ugniatam na jednolitą masę. Kiedy ser jest dobrze wymieszany z zieleniną, to dodaję do ugotowanego i ugniecionego ziemniaka i ponownie wyrabiam z tego jednolitą masę. W nadzieniu mam sporo zielonych dodatków nadających smak, więc doprawiam tylko solą i czarnym pieprzem. Jak widać, przygotowanie nadzienia jest bardzo proste. Jeśli ktoś lubi eksperymentować, może wymyślić też własną wersję, taką jaką lubi i jakie ma składniki. Nieodłącznym elementem dania jest panierka z rozmąconego jajka. Dokładne zmoczenie chleba w jajku zapobiega wchłanianiu oleju podczas smażenia, a tarta bułka nada chrupkości, co doskonale pasuje do stylu tej potrawy. We wcześniejszych wersjach obcinałem skórkę z chleba tostowego. Dziś po namyśle stwierdziłem, że wypróbuję sposób wałkowania razem ze skórką. Pomysł okazał się dobry. Skórka na chlebie łatwo poddała się wałkowaniu, a same placuszki z chleba lepiej trzymają kształt i strukturę. Rozwałkowanie chleba to łatwy sposób na uzyskanie pszennych placków nadających się do robienia różnych zawijanych potraw w smażonej panierce. Na placki nakładam nadzienie i rozprowadzam lekko ugniatając. Następnie zaginam placki i tworzę z tego trójkątną torebkę zawierającą farsz. W zasadzie nie ma potrzeby mocnego zgniatania brzegów, ponieważ nadzienie z sera i ziemniaka jest dosyć lepkie i placek utrzymuje formę sam z siebie. Kolejnym etapem jest zanurzenie trójkątów w rozmąconym jajku i otoczenie w tartej bułce. Używam do tego sztućców, co zapobiega przylepianiu się panierki do palców, czego bardzo nie lubię. Kiedy wszystkie trójkąty są dokładnie obtoczone w panierce z obu stron, nastawiam olej na patelnię.
Kiedy wrzucony na patelnię okruszek wskazuje, że olej ma odpowiednią temperaturę, układam ostrożnie przygotowane trójkąty. Smażą się kilka minut po jednej stronie, a kiedy zrobią się złoto-brązowe, to przykładam je na drugą stronę. Po niedługim czasie widać, jak się ładnie przysmażyły i wyciągam na uprzednio przygotowany talerz. Tak przygotowane trójkąty znikają z talerzy w ciągu mgnienia oka, a domownicy bardzo się cieszą ich smakiem. Jeśli zrobicie sobie coś takiego, to się przekonacie sami, jakie to dobre. Smacznego!